Marek Wałuszko, witam serdecznie. To jest program Wszystkie Strony Miasta, w którym będziemy rozmawiać o tym, co czeka nas na czwartkowej 49. sesji Rady Miasta Gdańska, a moimi dzisiejszymi gośćmi są wiceprzewodnicząca Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej, pani Kamila Błaszczyk, pani Elżbieta Strzelczyk, radna Klubu Prawa i Sprawiedliwości,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
a klub Wszystko dla Gdańska reprezentuje pan Bogdan Oleszek. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wciąż tematem ważnym, tematem, który nie schodzi z czołówek mediów, jest wojna w Ukrainie. Na poprzedniej sesji pojawił się wątek związany z uczczeniem bohaterstwa Mariupola, ale na tej sesji, z tego co wiem, będzie uchwała, która już sprawę nadania jednemu ze skwerów imienia Mariupola będzie sfinalizowana. Czy tu faktycznie już nie ma żadnych dyskusji i jesteście Państwo tutaj jednomyślni?
Tak, to zresztą była jakby odpowiedź na wniosek mera Mariupola, z którym było łączenie na poprzedniej sesji. I pani prezydent zadeklarowała chęć rzeczywiście, żeby taki skwer jak najszybciej w mieście się pojawił. Wszystkie trzy kluby zgodnie podczas poprzedniej sesji podpisały wniosek o nadanie imienia takiemu miejscu we Wrzeszczu. No i myślę, że to jest rzeczywiście takie wspólne działanie, odpowiedź bardzo szybka na tą odezwę mera Mariupola z poprzedniej sesji Rady Miasta.
To będzie we Wrzeszczu, z tego co wiemy, w sąsiedztwie ulicy Partyzantów.
Tak, tak, to jest przy ulicy Partyzantów i Matki Polki, to znaczy na takim skrzyżowaniu skwerek. No i oczywiście my jesteśmy całym sercem z Mariupolem, który jeszcze się broni, ale i no, przed tymi bandyckimi, straszliwymi atakami Rosjan i absolutnie, tak jak tutaj koleżanka powiedziała, na ostatniej sesji to był wspólny wniosek wszystkich klubów o nadanie imienia bohaterów Mariupola.
Też potwierdzam i wydaje się, że bardzo dobrze się stało, że to właśnie trzy kluby, żebyśmy się nie ścigali, nie robili z tego jakichś zawodów, kto zgłosi lepsze miejsce, wybrano miejsce. Ja dodam tylko, że smaczku jeszcze dodaję to, że to jest miejsce w pobliżu konsulatu rosyjskiego. Także będą może musieli przechodzić i patrzeć na taki skwer. Wcześniej dodam tylko, że była jakaś inicjatywa, jest nawet trochę podpisów, takich podpisów też i do mnie składali, troszeczkę zmianę ulicy Batorego, ale wydaje się, że tutaj pogodzone zostaną wszystkie te sprawy.
Dużo tematyki wojennej obecnej w mieście, pomocy dla uchodźców z Ukrainy też. Też gdzieś tam w ostatnich dniach jakoś została zakończona sprawa ewentualnego przeniesienia czołgu, ale też pojawił się ciekawy list, który jest taką odpowiedzią miasta Sankt Petersburg, z którym po wybuchu wojny zerwaliśmy jako miasto współpracę. Czy tu coś Państwo wiedzą, co jest w treści tego listu?
Wiemy, wiemy. To jest ohydny list, aż trudno go tutaj tłumaczyć, ale jak się weźmie pod uwagę, a znamy trochę realia, jak tam wygląda, że partia Putina, jedyna Rosja, jest tam głównie przy władzy w Petersburgu, to list jest ohydny, bo oni wzywają nas do rzetelnej informacji na temat tej wojny. My mamy taką rzetelną informację, wydaje się, że im by było potrzeba i ta odpowiedź dla nich powinna być, że do was powinien taki przekaz rzetelny dotrzeć.
Ja myślę, że to jest właśnie, no nie dość, że w swojej treści bardzo ohydny i kłamliwy przekaz, to też w pewnym stopniu pokazuje, jak może propaganda manipulować i społeczeństwem, i właśnie całą polityką. I też brak wolnych mediów zapewne przyczynia się do skuteczności takich działań władz rosyjskich.
Ja bym tylko dodała, no bo, że to jest odpowiedź na wypowiedzenie partnerstwa przez miasto Gdańsk Sankt Petersburgowi i no, to jest tak wstrętna odpowiedź i tak pełna manipulacja, jak tutaj wspomnieliście, że chyba lepiej byłoby już zamilczeć nad tym, po prostu zostawić to i my zrobiliśmy to, co uważamy za stosowne. My mamy dostęp do wiedzy o tej wojnie, o tej napaści ruskich bandytów, bo takich po prostu nazwę na Ukrainę i tyle. I tyle zrobiliśmy, co mogliśmy.
Może nawet nas utwierdza w tym, żeśmy słusznie zrobili. Ta odpowiedź chyba utwierdziła nas jeszcze bardziej.
Oczywiście.
To jest, powiedzmy, tyle, jeśli chodzi o kwestie wojenne. Przenosimy się na najbliższą sesję. Będą głosowania nad miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego. Wśród nich no, może pojawić się też dyskusja dotycząca planu dla dzielnicy Zaspa Młyniec. Wiem, że tutaj pani radna śledzi sprawę. O jakie miejsce chodzi i dlaczego mogłaby tu się pojawić dyskusja?
To znaczy ja jestem akurat radną z tego okręgu, oczywiście jestem radną miasta, ale trochę bliżej znam sprawę tamtego okręgu, mojego okręgu i Zaspa, to jest plan w ogóle, który jest w tej chwili zmiana planu na planie już uchwalonym.
Jest to miejsce, myślę, dyskusyjne dla wielu ludzi od wielu lat, dlatego że to jest w tej chwili obecnie bardzo <laughs> brzydkie miejsce na Zaspie, czyli dawny pas startowy, kawałeczek od Hynka do Alei Rzeczpospolitej.
Czyli bliżej kolejki, tam gdzie kiedyś było takie targowisko.
Tak, tak, było kiedyś targowisko, zlikwidowane już wiele lat temu. I teren jest prywatny, to jest teren już dawno temu przejęty kiedyś przez Budimex, teraz to jest chyba właścicielem Sprawia. No i był ten plan, który był chyba, mi się wydaje, trochę mniej korzystny niż ten, który jest obecnie, bo tam była bardzo wysoka zabudowa. Zresztą powstały już dwa 18-piętrowce. Przy samej Hynka tam powstanie jeszcze jeden. Natomiast no, w tej chwili jest troszeczkę obniżenie tam zabudowy nawet do chyba 6 kondygnacji od strony Jana Pawła, tych numerów parzystych, czyli nie od strony kościoła, tylko po drugiej stronie. Ale muszę powiedzieć, że no, znaczy ja brałam udział w dwóch dyskusjach publicznych na temat tego planu. I no nie jesteśmy do końca zadowoleni jako i mieszkańcy albo przedstawiciele, dlatego że nie zostały wszystkie uwagi uwzględnione mieszkańców. To znaczy część została, bo troszeczkę zwiększono ilość powierzchni biologicznie czynnej, bo było pierwotnie 25%, teraz jest 35%. No byli tacy mieszkańcy, którzy wnioskowali do 50% i to byłoby naprawdę cudownie, no ale 35 jest trochę lepiej niż było, natomiast no, myślę, że to jest ciągle trochę mało. Fakt, teraz to jest beton, to jest zabudowany beton. Natomiast w tej chwili to są miejsca głównie do parkowania, no bo tam ludzie parkują i jest takie przejście pomiędzy jedną częścią Zaspy Młyniec a drugą, od między pilotów a między pilotów a dywizjonu 303, bo tam jest dokładnie do dywizjonu 303 prawie, że dochodzi. Natomiast ja się obawiam po tym planie jednej rzeczy, bo jedno to wysokość zabudowy, przestrzeń biologicznie czynna, a następna sprawa to miejsca do parkowania. W tej chwili mamy na tym pasie startowym głównie miejsca do parkowania. Natomiast co będzie, jak tam to zniknie i tam będzie zabudowa? W tej chwili ci mieszkańcy, którzy tam parkują, a to są mieszkańcy z Jana Pawła, ale Jana Pawła 4 do 6 chyba numery, głównie to oni nie będą mieli gdzie parkować i tak naprawdę ciężko będzie znaleźć takie miejsce. Ja na przykład wnioskowałam o to, żeby w jakiś sposób dogadać się z inwestorem i żeby też zorganizować na terenie tego planu obecnie uchwalanego, czyli na tym terenie, który jest własnością inwestora, żeby tam zrobić jakieś miejsca do parkowania, żeby udostępnić ludziom. No ale niestety takiej uwagi nie uwzględniono i myślę, że z tym tam będzie duży problem. Poza tym tam jest dosyć dużo, dojdzie mieszkań i no, w tej chwili jest dyskusja, w zasadzie już nawet nie dyskusja, bo jest chyba już nawet ustalone z inwestorem, jak będą wyglądały ulice i ruch pomiędzy, znaczy naokoło tego planu.
Bo tam jest Hynka, Aleja Jana Pawła, dojazd do Rzeczypospolitej. I ja się tam, to znaczy startowa w zasadzie, nawet nie do samej Rzeczypospolitej, tylko z jednej strony startowa, z drugiej strony dywizjonu 303. I no, tam są w tej chwili pomysły na, nawet też mieliśmy na ten temat spotkanie z GZDiZ-em. I tam jest w tej chwili plan, żeby z Alei Jana Pawła był wyjazd, były światła w kierunku Hynka, z lewoskrętem i prawoskrętem. Mieszkańcy wnioskowali o rondo.
Też nie wiadomo, czy będzie.
No ale GZDiZ twierdzi, że tam rondo nie byłoby i że nie byłoby dobrym pomysłem.
W każdym razie
Także będzie na pewno, jest to na pewno trudne.
będzie dyskusja, rozumiem.
No będzie dyskusja, no widać nawet po czasie procedowania tego planu, ile razy on wracał do dyskusji publicznej, że rzeczywiście to jest takie miejsce, które budzi wiele też obaw dotychczasowych mieszkańców.
Tak.
Natomiast no, miasto musi podążać drogą zagęszczania do wewnątrz, czyli musimy te tereny, które są jeszcze w bardzo dobrze skomunikowanym miejscu, a trzeba podkreślić, że to jest świetnie skomunikowane miejsce, bo i blisko jest SKMK, blisko jest tramwaj, są tam autobusy, są już też sklepy w sąsiedztwie. Także jest to bardzo dobrze skomunikowane miejsce i faktycznie kolejna zabudowa mieszkaniowa, która by się tam pojawiła, no raczej jest wskazana. Z tego, jak przebiegały te dyskusje, widać, że sporo z tych uwag mieszkańców zostało uwzględnione, bo też nigdy nie jest tak, że wszystkie stuprocentowo uwagi są uwzględniane, czasami one są wzajemnie sprzeczne. Także wydaje mi się, że to, co zostało w tym projekcie, który jest w tej chwili poddane pod głosowanie Rady Miasta, czyli dodatkowe ciągi komunikacyjne, które zostały tam przedstawione, plus stopniowanie tej wysokości, czyli że wysokość tych budynków nie będzie jednakowa, tylko będzie się zmniejszać w kierunku morza, to pozwoli rzeczywiście nadać temu miejscu taki śródmiejski charakter. Całość też będzie zagospodarowywana zgodnie ze standardem ulicy miejskiej, który mamy od niedawna w mieście uchwalony. Pojawi się też tam taki plac nowy miejski w środku, czyli też przestrzeń, która będzie mogła być wykorzystana na takie społeczno-twórcze rzeczy. Także pomimo tych licznych kontrowersji, wydaje mi się, że to jest jakiś wariant dosyć kompromisowy, a w zakresie rozwiązań komunikacyjnych pewnie można jeszcze nad tym dyskutować, bo to jest jakby troszeczkę poza planem samym. Na razie z przedstawionych badań, wyliczeń wynika, że rzeczywiście to rondo nie spełniłoby swoich funkcji, które mieszkańcy by oczekiwali, więc no, zobaczymy.
Pan radny z innej dzielnicy, ale też pewnie te tereny zna.
Ja króciutko, ale to jest temat, który ja pamiętam, jak długo prawie jestem radnym, on zawsze wraca co chwilę. Na pewno coś trzeba zrobić, tak, z tą częścią miasta, z tą dzielnicą i ona musi rzeczywiście przybrać jakiś taki normalny kształt, bo nam się kojarzy jeszcze ten pas startowy, czy tam wcześniej targowisko i to no, na pewno trzeba ucywilizować i to pewnie dla mieszkańców, z korzyścią dla mieszkańców i tylko liczę na to, że w jakiś sposób nastąpi ten kompromis i będzie to z korzyścią dla tam mieszkających już i tych, co zamieszkają, bo na pewno sprawa parkingów to jest bardzo ważna dzisiaj sprawa, tak?
Punkt 17. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie przepisów porządkowych związanych z przewozem osób i bagażu ręcznego pojazdami gminnego transportu zbiorowego. O co tutaj chodzi? Bo to też jest, wydaje się, ważny punkt, który na tej sesji stanie, Pani Przewodnicząca.
Tak, to jest ważny punkt. To jest też kolejny efekt jakby rozmów i dialogu z kierowcami motorniczymi autobusów i tramwajów, ponieważ dotychczasowe przepisy niejednoznacznie definiowały sam przewóz między innymi rowerów, bo to taka była główna oś tutaj sporu, też zwierząt i w pewnej mierze bali się swojej odpowiedzialności prowadzący pojazdy. Że w tej chwili ten regulamin po tych zmianach dosyć jednoznacznie określa, że może znaleźć się tylko w pojeździe tyle rowerów, ile jest na piktogramie przy drzwiach, w jaki sposób one mają być zamocowane i że to właśnie pasażer wprowadzający do pojazdu rower będzie za to odpowiedzialny, żeby prawidłowo zamocować ten i żeby nikomu nie stała się krzywda, na przykład przy okazji skrętu, czy hamowania, czy innego wydarzenia. Także no, myślę, że nie będzie już wtedy dochodzić do jakichś przykrych sytuacji, że kierowca odmówi przyjęcia pasażera z rowerem, a też sami rowerzyści będą racjonalnie podchodzić do tego zabezpieczenia swojego roweru w pojeździe.
Znaczy ja myślę, że to jest po prostu uchwała, która doprecyzowuje wcześniejsze nasze uchwały miasta, tak? No bo prawda jest taka, że tak jak powiedziała koleżanka, no dotąd, znaczy był w ogóle problem z przewozem rowerów w tym sensie, że nie było osoby odpowiedzialnej. No trudno było kierowców obciążać odpowiedzialnością za to, w jaki sposób rower jest zamocowany. Natomiast no, w tej chwili to jest po prostu doprecyzowujące, jak rowery mają być i ile, czy w ogóle mogą być przewożone, w których pojazdach, gdzie, no bo są pojazdy takie, które mają w środku na to miejsca, są takie pojazdy, które będą miały jakieś naczepki czy coś w tym stylu do przewożenia i w tym momencie pasażer jest odpowiedzialny, jeżeli to jest w środku pojazdu, za zamocowanie i za to, żeby nikomu się nic nie stało, jak przewozi rower.
Tak,
To rozwiąże ten problem, bo to było pewnie jakieś napięcie na linii rowerzyści, kierowcy.
no było napięcie, wydaje się, że powinien rozwiązać, tym bardziej, że teraz jest w tym uchwale jest sprecyzowane, którym wejściem ma prawo wejść i ktoś, kto posiada rower, gdzie go postawić i ile tych rowerów może być. Jeśli zobaczy, że już tam stoi, to niestety nie skorzysta, ale tak jak mówię, jak koleżanki mówiły, ma tutaj być jakieś, zwłaszcza do Sobieszewa, to co wiem, latem jest dużo osób, chce korzystać i tam dojechać, mają być jakieś dodatkowe przyczepki do autobusu, gdzie te rowery będzie można w jakiś sposób gromadzić. A dwa, to ureguluje również dla osobom niepełnosprawnym, tutaj mówię o ze zwierzętami, które są, tak? Czy musi posiadać kaganiec, jakie musi dokumenty posiadać ta osoba. To ma wszystko doprecyzować, żeby nie było dyskusji, że ktoś wszedł i nie ma kagańca, nie ma tego, nie ma jakichś dokumentów. Wszyscy muszą wiedzieć wchodząc, a zwłaszcza osoby, które korzystają z przewodników psów, tak, i jak to będzie wyglądało. Ale to jest ustawa, zmiana ustawy już i my się jak gdyby dostosowujemy, tak.
Ważna kwestia, tym bardziej, że Gdańsk no, cały czas ma te ambicje takiego miasta, które przewodzi w turystyce rowerowej, w komunikacji rowerowej. I tutaj też na tej sesji pojawi się wątek z tym związany, bo będziemy się starać o to, żeby no, gościć konferencję międzynarodową pod nazwą Velocity w 2025 roku. Jak rozumiem, tutaj to chyba nie będzie kwestia dyskusyjna, panie przewodniczący.
Nie, nie będzie. Raczej nie, bo kojarzymy się wszyscy z miastem rowerowym. Myśmy zawsze byli, że tak powiem, w czołówce, jeśli chodzi o ścieżki rowerowe. Tu się odbywało też już parę różnych konferencji krajowych, tak? No i chcemy również zaistnieć w tym międzynarodowym polu i żeby tu się odbyła ta konferencja. Czyli to jest upoważnienie jak gdyby dla prezydenta, żeby starał się, żeby do nas trafiła ta konferencja.
Nie jest to sprawa kontrowersyjna, także myślę, że wszyscy będziemy za.
Z tego co wiem, to panie radne też na rowerach lubią jeździć, więc popierają te kwestie.
Jak najbardziej, już czekam właściwie, jak pogoda pozwoli na dłuższe wycieczki, ale faktycznie no, taka międzynarodowa konferencja to już zawsze okazja do zapoznania się z jakimiś nowymi trendami, nowinkami, które być może będzie można zaadoptować w mieście i też pochwalić się naszymi rozwiązaniami przed innymi.
Dziękuję serdecznie. 49. sesję Rady Miasta Gdańska będziemy oczywiście na żywo nadawać na portalu gdańsk.pl w czwartek. Zapraszamy serdecznie do śledzenia obrad, a moimi dzisiejszymi gośćmi, którzy no, przybliżyli nam tematykę tych obrad, byli pani Kamila Błaszczyk z Koalicji Obywatelskiej, pani Elżbieta Strzelczyk z Prawa i Sprawiedliwości, z klubu
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszystko dla Gdańska, pan Bogdan Oleszek. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, do widzenia.